Do punktu sprawy różne. Proszę Państwa, otrzymaliście tą odpowiedź, którą dostaliśmy od pana prezydenta Truskolaskiego w sprawie tych lokalizacji. Ja dlatego nie wstawiałam tego w porządek obrad, ponieważ chciałam usłyszeć Państwa opinię. Pokrótce przekażę Państwu, że prezydent nam odpowiedział, że otrzymane zestawienie zostanie wykorzystane jako propozycja dotycząca przyszłego sposobu zagospodarowania wskazanych miejsc na terenie miasta. Tutaj następuje wyjaśnienie co do terenów kolejowych. Jeśli chodzi o te 15 lokalizacji, które dotyczą zurbanizowanych terenów miasta, prezydent wskazuje, że konieczne jest przeprowadzanie analiz w zakresie istniejących warunków funkcjonalno-przestrzennych wynikających właśnie z ustaleń planu, stref konserwatorskich i takich różnych. I na samym końcu pan prezydent pisze do nas, że w związku z powyższym ewentualne decyzje o wprowadzeniu zmian w dotychczasowym sposobie zagospodarowania poszczególnych obszarów będą sukcesywnie podejmowane. Ja szczerze mówiąc za bardzo nie wiem, o czym mielibyśmy tutaj dyskutować w tym punkcie, bo z mojego punktu widzenia ta odpowiedź pana prezydenta jest jakby wystarczająca, tak, że będzie analizował, weźmie je pod uwagę i będzie sukcesywnie je wprowadzał. Ja tutaj nie widzę jakby pola do dyskusji. Chciałam zapytać państwa, czy my możemy już po prostu przy tej odpowiedzi pozostać pana prezydenta.
No, jeśli można, ale jakby była możliwość zaproszenia pana prezydenta, no oczywiście wiadomo, że pan prezydent Truskolaski nie przyjdzie na komisję, ale jeśli kogoś wydeleguje, kto mógłby powiedzieć o tych jakby priorytetach i w jakiej kolejności mniej więcej, no to można by było się do tego przymierzyć.
Bo ja nie widzę jakby potrzeby. Proszę bardzo. W sensie, no, ja jakby nie bardzo widzę, myślę, że to bardzo dużo pracy zajmie opracowywanie tych 15 lokalizacji, tych wszystkich analiz i w ogóle. I jeżeli pan prezydent nas tutaj zapewnia, że weźmie to pod uwagę i te decyzje, że ewentualne decyzje o wprowadzeniu zmian w dotychczasowym sposobie zagospodarowania w obszarach będą sukcesywnie podejmowane, wydaje mi się, że nie ma sensu już prowadzić dalszej dyskusji i wstawiać tego w punkt. Więc ja takie proponuję rozwiązanie.
Może żeby się jakaś informacja pojawiła, kiedy już będą konkrety na tej zasadzie.
Ja może mogę uzupełnić? Nie wiem, czy Państwo widzieliście, że ostatnio pojawiły się całe szpalery drzew, na przykład w Sienkiewicza przy Starym Czasie.
Tak.
To mówię a propos tej sukcesywnej, bo tutaj też myśmy te informacje przekazali Departamentowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej Środowiska.
Więc myślę, że na bieżąco będziemy to śledzić. Więc w takim razie dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos w sprawach różnych? Nie widzę, w związku z tym bardzo Państwa...
Ja przepraszam bardzo, jeżeli ja mogę.
Proszę bardzo. Pani kierownik.
Anna Jaroszewicz, kierownik schroniska miejskiego.
Ponieważ jak większość z Państwa wie, jestem bardzo wdzięcznym tematem skarg, więc doszły do mnie takie właśnie informacje, że znowu wpłynęła skarga na moją pracę.
Tak, ale my tego nie rozpatrujemy, tylko przekazujemy z tego, co wiem.
Tak, tylko chciałabym, ponieważ nie wiem, czy w czasie sesji Rady Miejskiej będzie mi dane przedłożyć, że tak powiem, wszystko, co mam do przekazania w kwestii tej skargi, którą nie ukrywam, treść znam i tak Kafka mógłby się pod tym podpisać, nie byłoby mu wstyd.
Mhm. Mhm. Nawet każdy. Mhm.
Głównym tam z zarzutów było to, że nie było zapewnionej opieki weterynaryjnej, z tego co pamiętam, więc chciałabym tutaj może przekazać Państwu, z dniem 30 grudnia podpisana jest umowa na obsługę weterynaryjną schroniska na rok 2026, więc nie doszło do tego, że którykolwiek dzień na przełomie roku zwierzęta w schronisku były pozbawione tej opieki weterynaryjnej.
Mhm.
Jest to po prostu normalnie nieprawda. Autor skargi, który realizował usługę na rzecz schroniska dla zwierząt, na pewno zapisy umowy swojej znał i miał świadomość, że kończy się ona z dniem 31 grudnia.
To był autor skargi.
Jest to dosyć specyficzna data, koniec roku, zamykanie budżetów, ostatnie jakieś ruchy. No i niestety jako jednostka miejska mamy też jakieś zasady pracy, więc ten podmiot gospodarczy, prywatny został poinformowany o tym, że skoro umowa się kończy z tym dniem, to też musimy jakby rozliczyć się ze wszystkiego w tym dniu. No, dopóki biuro pracuje, bo biuro nie pracuje tak, jak podmiot sobie pracuje do 19 i życzy sobie, żebyśmy my też mogli się rozliczać do 19. No nie ma takiej możliwości, żeby coś takiego robić. Natomiast cała rzecz dotyczyła 4 kotów, które nie tak jakby wynikało z treści tej skargi, zostały przekazane w tym dniu do lecznicy, tylko w tej lecznicy przebywały od co najmniej kilku dni do nawet kilku tygodni. Są to i co do których leczenia, stanu zdrowia lecznica nie udzielała nam na bieżąco żadnych informacji. Jak wynika też z samej treści skargi, lecznica ma obowiązek, tak jak każdy zakład leczniczy, czy też zakład leczniczy weterynaryjny, prowadzić na bieżąco dokumentację dotyczącą
Wyłączyłem
Pani kierownik, ja panią przepraszam, bo ja bardzo chętnie wysłucham, natomiast my w zasadzie, jako, chyba że państwo radni chcecie wysłuchać całej, ponieważ w związku z tym, że w porządku obrad sesji to jest przekazanie skargi do pana prezydenta, do rozpatrzenia tej skargi, więc pani i tak będzie musiała te wszystkie wyjaśnienia panu prezydentowi złożyć.
leczenia. Mhm.
Jeśli państwo radni...
Ale na sesji? Czy...
Ale czy ja na sesji będę...
Nie, nie,
No właśnie.
Będzie pisemnie.
nie, nie. My tylko zdecydujemy jako radni na sesji ewentualnie o przekazaniu tej skargi panu prezydentowi. Jeśli nie, to to trafi do komisji skarg, jeśli Państwo się nie zdecydujecie, ale zgodnie z prawem skargi na kierowników jednostek rozpatruje prezydent.
Prezydent przekaże pełnomocnictwu.
Więc ja chciałam pani zaoszczędzić po prostu tego mówienia, chyba że mówię, państwo radni są jakoś specjalnie zainteresowani.
Bo ja rozumiem, że pani chciałaby tak jakby zabrać głos na sesji i powiedzieć coś, tak?
Nie.
Znaczy, ja oczywiście mogę zabrać, bo nic do ukrycia nie
Mogę jedno pytanie?
To może zróbmy tak.
mam, bo też te
To króciutkie pytanie.
Pytanie.
Los tych czterech kotów wróciły.
wróciły do nas 2 stycznia, dlatego że nie ma możliwości, żeby kierowca, który nie ma kontaktu, była zmiana lekarzy, zmiana lecznicy, która opiekuje się zwierzętami i lecznica nowa prosiła nas, żebyśmy uzyskali przynajmniej dokumentację weterynaryjną z leczenia zwierząt, które są na ten dzień, że tak powiem, są w lecznicy, bo niektóre z nich były tam od 4 tygodni, niektóre od 3 dni, od 5 dni.
Rozumiem.
Myśmy nie wiedzieli, na co są leczone i czym. I nowa pani doktor chciała wiedzieć po prostu, jakie leki ma się zabezpieczyć. I tych informacji nie uzyskaliśmy od lecznicy, której kończyła się umowa.
Złośliwość.
Więc skoro nie uzyskaliśmy tych informacji, więc zabroniłam pracownikom odbioru zwierząt, bo nie mieliśmy ani kart leczenia, ani informacji. Jest nowy rok, 1 styczeń, hurtownie zamknięte. Nowa pani doktor by nie miała gdzie zakupić tych leków, w związku z czym te zwierzęta, ponieważ w nowy rok my nie pracujemy, a więc drugiego przyszliśmy do pracy, zastaliśmy maila pełnego oburzenia, jak to my porzuciliśmy zwierzęta w lecznicy.
Rozumiem.
Natomiast nie było możliwości, żeby zwykły kierowca, który jakby nie ma też możliwości, żeby nawet jakby dostał fizycznie te karty, to jak miałby przekazać nowemu lekarzowi, jak już jest biuro o 18 nieczynne, tak?
No rozumiem, że to jest specyficzny okres Sylwestra i Nowy Rok.
Rozumiem, dziękuję. Okej.
Tak, no z tego co widać, to po prostu komuś się skończyła umowa, a reszta jest chyba tylko pokłosiem tego po prostu, no.
Umowy się kończy. Tak.
Znaczy, no w moim rozumieniu my zrobiliśmy wszystko tak, jak mogliśmy najlepiej. Zwierzęta, natomiast nie jest prawdą to, że nie było podpisanej umowy, a pani doktor, która teraz ma podpisaną umowę, nie zna nawet tamtej pani doktor, więc
Znaczy to jest oczywiste, że to powinno nastąpić przekazanie oficjalne zwierząt leczenia, bo to nic tak na...
oczywiście, że tak. Natomiast odmówiono nam tego z tytułu tego, że to nie była uzupełniona dokumentacja, co jest zaniedbaniem lecznicy, bo dokumentacja powinna być uzupełniana na bieżąco.
No tak, to jest. W takim razie nie widzę więcej pytań do pani kierownik. Dziękuję bardzo pani kierownik za to, że pani do nas przyszła i tak jak mówię, to będzie na sesji przekazanie i na pewno tam, znaczy nie sądzę, żeby tam było.
Dziękuję.
Znaczy, to ja może jeszcze zapytam już o inną kwestię zupełnie, ale skoro pani kierownik jest, jak tam budowa na budynku się posuwa do przodu?
O.
To nie jest dobre pytanie.
To nie jest dobre pytanie, natomiast powiem tak, no wszyscy wiedzą, że mieliśmy mieć oddany ten jeden budynek dla zwierząt przed zimą. Niestety nie dostaliśmy go z powodu opóźnień tam, no przez firmę, która realizuje, tak? Nie ma w tym ani naszej winy, ani tam niczyjej innej, tylko tej firmy, która realizuje tą budowę. No i mamy troszkę ciężko, bo jest zima, Ale Departament Inwestycji nam, że tak powiem, dopomógł na koszt wykonawcy, wynajął jeden kontener ogrzewany. Więc może jeszcze
Zwierzakiem.
A ile tam się zwierzaków mieści w tym kontenerze?
jeden by nam się przydał. To barak jest taki, tak jak na budowie baraki.
Barak taki. A,
Także jakoś sobie staramy się radzić, ale lekko nie jest.
No jeszcze akurat taka zima. No.
Taka zima.
No już od środy ma być ciepło.
No właśnie.
Już tylko 8.
Byle do środy przetrwać. W takim razie dziękuję. Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie. Dziękuję Państwu.